Hej, cześć, witajcie. Witam w kolejnym odcinku z gry Ark Primal Fear z Ark Survival Evolved z modyfikacją Primal Fear. No i cóż, ostatnimi czasy udało nam się odblokować i tarety, i, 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 i.
E E E E E.
Tutaj możecie się domyślić, co dzisiaj będziemy znowu robić. E, tym razem będzie to, mam nadzieję, dość szybkie. Mm, I shielda. Tylko to nie tutaj, to tutaj trzeba było robić. Dobra. Więc shield. Oho, nie działa. Tek, tek, tek. No i tutaj mamy e, Primal Tech Force Field, który chciałbym wykraftować w miarę możliwości, e, żeby móc chronić nasze dotychczasowe zdobycze. Pięknie. O, Primal Tech Rex, to też może być ciekawe. E, także tak, to niniejszym sobie ustawmy gdzieś tutaj. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Otwórz ekwipunek. Wymagasz elementu do aktywacji. Okej, to jest dość dziwne. No ale dobra, niech będzie. E, niby jest w zasięgu generatora, a jednak elementu samego w sobie również wymaga. Niech będzie. Uaktywnij bariery. Dobrze, może być i w ten sposób. Może zwiększymy. E, zwiększ zasięg bariery. Jaki jest aktualnie? Nie jestem pewien. I wydaje dźwięki, to jest trochę denerwujące. No dobra, zostawmy to w ten sposób. Niech będzie. Na razie niech działa. No i co? Idziemy niniejszym troszeczkę sobie powalczyć. Dziwnie to wygląda, ale niech będzie. Idziemy sobie powalczyć z bossem z ostatniego odcinka. No i proszę bardzo, udało nam się nazwać Pogromcę Zabawy. Tak teraz się ten ziomuś będzie nazywać. Tu przenosimy się do domek. No i stąd już będziemy mieli prostą drogę do miejsca, w którym ostatnio również walczyliśmy z tym stworzeniem. A nie, to chyba było w tamtą stronę. Tak mi się przynajmniej wydaje. O, tutaj. Dobra. Jesteśmy, moi mili. Jesteśmy, jesteśmy. Jak dobrze widziałem, te stworzenie, którego i teraz używaliśmy i będziemy używać, mam na, na myśli pogromcę zabawy. Oprócz tego, że się cały czas rusza, cholera wie czego. No i nie uciekaj. Już próbował gdzieś uciec. No, to cały czas gdzieś tam stara się uciekać, a chciałbym je rozmnożyć, dlatego też zawalczymy jeszcze raz. Mam nadzieję, że to będzie dobry pomysł. Jak tak strzelimy.
Teoretycznie powinno lecieć w tamtą stronę, w tamte rejony. I nie powinno nic złego się zdarzyć. No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Mam nadzieję, że nas nie sprzątnie na strzała ta nowa. Ta nowa, nowa. Uleczmy sobie nasze stworzenie. No i zaczynamy. Kurde. Siema. Walczymy, nie? Ziomuś. Ty leć. Kurde, dostaję czy nie dostaję? Nie jestem pewien. Chyba nie bardzo, powiedziałbym. Chyba no właśnie nie do końca. Spróbuję jeszcze się obrócić delikatnie, bo on ma taki dziwny promień ataku. Dobra, leci w dobrą stronę. Dobra, dostaję. Ładnie dostaję. Pięknie, pięknie. Trzeba się po prostu dobrze ustawić. I wtedy raczej nie będzie miała problemu. O, niedobrze. To tak mocno odrzuca? Okej. To mnie dziwi. Generalnie spoko, tylko no tak dziwnie strasznie. Niech podejdzie trochę bliżej, bo tak to będziemy się bić miliard lat. Dobra. Dobra, nas nie trafiła, a my ją jak najbardziej. Ładnie schodzi jej damage. Wchodzi jej damage właściwie. Bardzo chcę mieć właśnie dziecko, żeby móc ze świętym spokojem dobrać się już do Pikkona. Tu szczerze powiedziawszy przydałaby się jakaś taka bariera na dole. Możemy nad czym coś pomyśleć. Bo wydaje się to dość dobrym rozwiązaniem. Tutaj ustawić barierę i wtedy ona nie będzie mogła wracać. W sensie się wycofać. No już troszkę. Troszkę. Kurde.
Dostaniesz tym, czy nie? Dostaniesz, ale kurde, to są za małe obrażenia, żeby jakiś ci dobry damage zrobiły. Szkoda. No i pięknie, udało się pokonać. Ponownie. I dostaliśmy max potkę, super. To bardzo mi się to podoba. Kolejne Demonic Descension item. Także to też na pewno jest fajne i widzę jajeczko. Trzeba jak najszybciej zejść. Bo widzicie, jak to wygląda. Dawaj, dawaj, dawaj. Pięknie. Także wracamy do bazy. Teraz, w tym momencie, dawaj bazę, gościu. I będziemy rozmnażać nasze słodkie stworzenia. No i zepsułem. Zszedłem tutaj niepotrzebnie. Chociaż to też nie powinno jakoś długo trwać. Zobaczmy. Cała minuta. No dobra, zaczekamy. Nie, nie robi to aż tak dużego. To tak dużej znacz- tak dużego znaczenia.
Twenty minutes later.
Pięknie, mamy to. Jest piękna nowa. Bardzo ładnie wyglądasz. Wyłączmy. Okej, chcesz ze mną iść na spacer. Miejmy nadzieję, że niedaleko. Ożeż cholera. <laughs> Dobra, udało się, szybko poszło. E, jakoś kurczę ostat... Boże, stój. O nie. Ona strasznie dziwnie chodzi. E, może trzeba wyłączyć wandering. To też może być behavior wyłącz. I teraz wszyscy zatrzymajcie się. No i właśnie, może ona ma włączony wandering cały czas, że tak łazi. Stój. Ziomuś, stój. Prr. Behavior. Tak, jest wyłącz wędrowanie. Dobra, czyli to nie jest kwestia tych stworzeń, że one są nieposłuszne, niepokorne, e, tylko to jest raczej kwestia właśnie wandering, czyli trzeba pamiętać, żeby wyłączać to, no bo inaczej widzicie, co się dzieje. Dobrze, mamy trzydzieści sześć procent, także jeszcze ja chwilę poczekam i będziemy w propagatorze je rozmnażać. Także za chwilę się widzimy ponownie. Kurczę, tak teraz sobie pomyślałem, że zrobiliśmy te cloning chamber na samym początku tak naprawdę gdzieś tam tej bazy, a ani razu chyba go nie użyłem. Zobaczyłem tylko, jakie są koszta i olałem temat, tak totalnie. No dobra, to mamy, to mamy. Dawaj teraz ty, ty, was wycofamy, nie potrzebujemy. I bufonki też sobie zabierzemy. Prepare, start breeding.
Can breed, wybierzmy mężczyznę w tym związku. No i start breeding robimy. O kurczę, ale duży hologram. A i tak to jest tylko namiastka tego, co moglibyśmy mieć. No dobrze, zróbmy to w ten sposób. Schowajmy tutaj te wszystkie jajka. Tak samo z tymi bufonami Liopleurodon. Mamy ich troszeczkę i tam trochę Demonic Descension item. Dalej nie wiem, co robi, szczerze powiedziawszy. Jeszcze się tym nie bawiłem, ale jak najbardziej będę chciał. No i pokaż, pokaż kotku, co masz w środku. Ile? Ile godzin? Ha. To niedobrze. Ale patrzcie, niby można. Teraz with breeding progress. Mating jest. Nie jest recovering, tylko mating. Także no nie bardzo rozumiem, o co w tym chodzi. Także to chyba w ten sposób nie zadziała. No dobra, weźmy to. Jak tak, ustawmy je może obok siebie i może w ten sposób to zadziała. Chociaż no kurczę, też nie jestem przekonany co do tego. Okej, dawaj, dawaj, ziomuś. Opcje... Uh, behavior. No i właśnie, nie ma. Zacznij. Ty masz czterdzieści, ty masz sześćdziesiąt aż wagi. No dobra, jakbyśmy chcieli sklonować sześćset tysięcy. Hmm. Wszystko to jest strasznie dziwne. Czyżby się w ten sposób również nie dało? Z reguły propagator obchodzi takie zabezpieczenia, powiedzmy. Jeszcze inaczej zrobimy. Podnieś. Postaw na nowo. Dobra, może być w tamtą stronę, nie robi to żadnej różnicy. Teraz cyk, cyk. Dawaj element. Aktywuj. Prepare. Start breeding. Start breeding. Nie można tak. Tutaj start breeding. Nie. Potrzebujemy jednego mężczyzny. View breeding progress. No i remaining jest strasznie wysoki czas. Dajcie sekundę, zaraz sprawdzę, czy da się to jakoś naprawić. No dobra, moi mili, nie jestem pewien, czy da się to w ogóle naprawić. Ja nie znalazłem do tego opcji, że tak to ujmę, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, także wybierzemy te siodełko. No i miejmy nadzieję, że uda nam się Pikkona pokonać nawet z takim, um, z taką, z taką, z takim, z takim, ja wiem, nową pogromcą zabawy, niech będzie. Dobra, także to zabieramy, to zabieramy. Hmm, czy ja mam Pikkona?
To jest dobre pytanie. Chyba powinienem już móc zrobić. Troszkę się przygotowałem między nagraniami. Swoją drogą dajcie mi znać, jeżeli oglądaliście moje pokonywanie, pokonywanie bossów z serwera. Czy to wam odpowiada takie, taki rodzaj odcineczka? Bardzo mi się podoba, to, to mogę być pewien. To mogę was zapewnić właściwie. No i dobra. Destroyer ten zostaje. Miejmy nadzieję, że no cóż, że nic mu się nie stanie, że nasza baza będzie cała po tej walce. Co to jest? Rocket Launchers. To może być ciekawe, ale tym się nie będziemy teraz zajmować. Na razie zostawmy to. Pick on. Możemy. Także super, tworzymy. No i zobaczymy, zobaczymy, czy uda nam się go pokonać w jakiś łatwy sposób. No, gdzie jest? Coś mi zwiesiło na sekundę. To też wszystko pochowam. To nie jest nam potrzebne w żadnym wypadku, a będzie mi się gubić, mylić i w ogóle, i w ogóle. Bierzemy healing. H A. O, nie mam healing potion. Zróbmy dziesięć sztuk. Gdzieś miałem healing potion. Ale nie wiem, gdzie je wsadziłem. Mógłbym je zostawić. Tak, chyba je zostawiłem, wiecie co? Niedobrze. Marnotrawstwo. No ale zobaczymy. Zobaczymy, czy uda nam się go pokonać. I szczerze nie mam pojęcia, gdzie mogę walczyć z tym całym Pikkonem. Bladego pojęcia nie mam. Hmm. No idea. No dobra, przejdźmy gdzieś. A, spróbujmy przejść do domku i tam poszukamy miejsca po prostu, gdzie możemy zawalczyć. Może być tak, że skończy... Fajnie. E, może być tak, że walka skończy się na tym, że ja będę uciekać, a on będzie mnie gonić. E, bo dlaczego by nie? Nie byłby to pierwszy raz, gdy w ten sposób zawalczymy. Nie dasz się poujeżdżać. Dobra. E, wracaj, wracaj. Wracamy z wyścigóweczką. Z tego co wiem, ten Pikkon lata. A to niedobrze, szczerze <laughs> powiedziawszy, ponieważ będziemy walczyć na ziemi, przynajmniej taki jest plan. No ale to zobaczymy. Najlepiej by było chyba na pustyni to robić. Tak, wiecie co? Ja wezmę, wejdę na kunia i, i polecimy tam na pustynię. Ojej, Alfa Dodorex. Witaj, witaj. Z czym ty jesteś? Alfa Blood Crystal Wyverna. Nie chcę z tobą walczyć. W ogóle mnie by to nie jarało. A walka z tobą. Jesteś delikatnie mówiąc paździerzem, delikatnie. O.
Dobra. Ja wysiadam, zniszczymy tą wiwernę, jak tylko tu podleci. O ile tu podleci. No i cóż, pogromco zabawy, mam nadzieję, że <laughs> będziesz dobrym ziomeczkiem. O, tu w ogóle jakiś taki atak robi. No i spoko. Pytanie brzmi, czy to też zadaje obrażenia? Tego nie jestem w stanie oszacować. Oj, strasznie się denerwuję. No ale dobra, kto nie ryzykuje, szampana nie pije. Miejmy nadzieję, że się uda. Prawda? Kurde. Jest pod kontrolem. Także jest szansa, że, że jakoś się uda. Ojojoj. Dajcie jeszcze chwilę. Się wykachlam i tak dalej, i tak dalej. No i co? Robimy to. Yy, to tak, ty bierzesz. Ej, gdzie on uciekł? Patrzcie, on gdzieś odleciał w ogóle. Dlaczego on tak wysoko lata? Dobra, wracasz. Gostku. Tej, ziomuś, zleć niżej. O, o. Oho. Nie wiem, co się dzieje. Okej, nie, nie, nie wiem, co się stało, szczerze. No dobra, odwróć, odwróćmy się w łóżku. Dobra, dobra, ogarnij się. Gościu. Yy, tutaj, dobra. Retrieve Corpse. Co mamy pod piątką? Spirit Gryfa. Także no jeżeli nic się nie uda, to, to będziemy nim walczyć. Choć mam nadzieję, że tak to nie będzie wyglądać. Że ja nic nie mogę zrobić. Tam lata ta wiwerna, która jest strasznie irytująca. Okej, ogłuszony jest. To mnie zastanawia. Dlaczego? Mam nadzieję nie wejść w to. Okej, meteoryty spadają, dlatego. To chyba mnie ubiło. Nałóżmy zbroję na szybko.
Możesz kuźwa. Au, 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 au. Dobra, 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 dobra. Jest dobrze. Żyjemy póki co. Dobra, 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 dobra. Biegnij, biegnij, ziomek. No i znowu ja umarłem. Nie wiem dlaczego, co się stało. Bladego pojęcia nie mam, dlaczego tak się dzieje. Tyle dobrego, że moja, mój Destroyer nie traci zbyt dużo zdrowia. Przynajmniej z tego, co widziałem. Ehm, dobra. Podnosimy się ponownie. Retrieve corpse. Nakładaj to, ziomuś. Kurde, nie dostał. W sensie mój ziomek, nie? Kurde, nie spełnij tego. Dobra, mamy to. Mamy. Zebrałem go. Jest dobrze. Jest wspaniale, powiedziałbym. Dobra. Ty się chowasz. Ciebie nakładam. Jak wygląda twój damage? W sumie nie straciłeś zbyt dużo. A gdzie? Gdzie on? Dobra, dostaję, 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 dostaję. Jest dobrze. Dobra. Już mamy plan. Już jest dobry plan. E, prawie go pokonałem. Nie ma z tym problemu. Jeszcze raz się cofnę i myślę, że tym razem się uda. Myślę, że będzie dobrze. Teraz ich nie mogę znaleźć ani... O, jest, jest.
Dobra. Lepiej, żeby to nie w ten sposób wyglądało. No i pięknie. Różowa wyścigówka niestety zginęła. Ojejku, niedobrze. Kurde, potrzebowałbym najlepiej, żeby coś, coś takiego super szybkiego, nie? Dobra, dzięki temu zapisałem lokalizację, w której będę mógł, do której będę mógł się bodajże teleportować, mam taką nadzieję przynajmniej. No i gdzieś tutaj szukamy Pikkona. No Jezu, inne stworzenia, nie denerwujcie mnie nawet. <clears throat> Gdzieś tu powinien być. O, widzę, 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 widzę. Tylko żeby, kurde, może ty mnie dostać, byłoby fajnie, tak myślę. Au, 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 dobra, dobra, dobra. Jest dobrze, jest dobrze, jest do... Kurde, prawie. Było strzelać. <laughs> Chyba było strzelać po prostu. Dobra, tym razem tędy pójdę. Może akurat się uda. Nóż widelec. Tam jest. Kurde, nie trafiłem go nawet. O Boże, te miniony są strasznie irytujące. No dobra, moi mili. Próbujemy teraz trochę inna, innym podejściem. Spróbujemy e, drugą nową podbiec. Nóż widelec. Przynajmniej do tego się przyda. E, a nóż widelec się uda. Czy mogę wyciągnąć pistolecik? Nie mogę niestety na niej. A szkoda, bardzo niedobrze. Walcz z nią. Dobra, i miejmy nadzieję, że tym razem się uda.
Dobra, ja uciekam. W miarę możliwości chciałbym nie umrzeć. Kurde, niestety się nie udało, ale już jest dobrze. Mamy dwa stworzenia, które mogą walczyć z tym. A, odwróćmy się. Odwróćmy się jeszcze raz. Jestem, jestem, jestem. Leczymy, leczymy. Jest dobrze. Dostaję, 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 dostaję. Dobra. Dobra, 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 dostaję, dostaję, cały czas dostaję. Pięknie, pięknie, udało się. Pokonaliśmy go. Oh my god. O mój Boże. Jak on na, na ostatnią chwilę zaczął dostawać te piękne obrażenia, to ja nawet nie wiem. No dobrze, mamy jajeczko. Jest wspaniale. Chowamy pogromcę zabawy. Kurde, przeżyłeś. Oba przeżyły nasze stworzenia. O panie. Nova The Destroyer. Ale się udało. W ostatniej chwili. Wracamy do bazy. O, tam jest jakieś... A, no właśnie. Tam było coś złego. No dobrze, moi mili. Ja niniejszym bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie. Mam ponad godzinę materiału, także już niestety w tym odcinku nie przetest... Uuu. Oho. Dobra, mamy strój tekowy.
Pięknie. Niestety działa tylko na element. No dobra. Ja niniejszym dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapek w górę nie żałujcie. No i wyczekujcie, kurczę, kolejnego odcinku, ponieważ w następnym odcinku, to tutaj też wrzucimy Pikkona, e, oczywiście otwieramy jajeczko, zobaczymy, jak tak naprawdę wygląda zabawa tym Pikkonem. E, no i będziemy testować jeszcze tą wspaniałą zbroję. Także dzięki za oglądanie, do zobaczenia. Hej, cześć i czołem, pa! O, w ten sposób. O kurde, ale jest ładna. Także papatki. Miłego dzionka, nocy, hej!